Witam Państwa serdecznie na podsumowaniu 12. i ostatniej już debaty Tezeusza i Więzi zatytułowanej Tolerancja między zwolennikami i przeciwnikami aborcji. W debacie wzięli udział i zainicjowali ją znani eksperci w tej tematyce, siostra Barbara Chyrowicz, filozofka, etyczka z KUL-u, od strony katolickiej również był głos senatora Jarosława Gowina, a ze strony laickiej, lewicowej była pani Wanda Nowicka. No, przyznam, ta debata była chyba najbardziej burzliwa, emocjonująca. Jej taka najłagodniejsza część rozgrywała się w Tezeuszu, a jej takie wątki najbardziej dramatyczne, emocjonujące, spolaryzowane odbywały się w różnych miejscach, głównie na Facebooku. Wpierw może zrelacjonuję te głosy autorów jakby wprowadzających. I Chyrowicz, i Gowin jakby wyraźnie mówią, jakby czym jest aborcja, nie? Że aborcja jest jednoznacznie zabójstwem niewinnej, bezbronnej osoby ludzkiej, bez względu na to, w którym momencie się to dzieje, czy w pierwszym tygodniu, czy w pierwszych miesiącach. Jest to taka sama osoba w swojej potencjalności jak każdy człowiek, że zawsze jest to jakieś wielkie zło, ale też tragedia, tragedia dla osób w to uwikłanych, tragedia dla całego społeczeństwa. I oboje, i Chyrowicz, i Gowin, próbowali odpowiedzieć na nasze pytania dotyczące tego, czy w ogóle jest możliwa tolerancja, jakakolwiek forma szacunku, wzajemnego znoszenia się między zwolennikami a przeciwnikami aborcji. I to hasło, chciałbym wyjaśnić, zwolennicy, przeciwnicy aborcji, to jest bardzo pojemne hasło, bo inny status jakby zwolennika aborcji ma biedna kobieta, która zwykle nie w pełni świadoma, zrozpaczona, dokonuje tej decyzji aborcyjnej, zwykle później całe życie cierpi z tego powodu w różnoraki sposób. Inaczej zupełnie, inna jest odpowiedzialność, czy innym zwolennikiem aborcji jest ktoś, kto nie miał z nią nigdy do czynienia, ale z uwagi na współczucie wobec kobiet, czy z uwagi na to, że nie jest pewny, czy mamy do czynienia z człowiekiem w pierwszych tam tygodniach, miesiącach ciąży, ktoś pozwala, umożliwia takim kobietom w sensie opiniotwórczym dokonać tego zabiegu. Kim inny status zwolenników mają ci, którzy walczą jakby czynnie, społecznie, politycznie na rzecz aborcji i są uważani przez przeciwników tejże aborcji za jakby taki złowrogi wręcz światowy spisek czy element tego spisku. Także mamy tu całą gamę jakby postaw. Społeczeństwo jest bardzo spolaryzowane w tej sprawie, podzielone i też zwolennicy, przeciwnicy, zwłaszcza te radykalne grupy, no, używają takiej szczególnej retoryki wzajemnego wykluczenia, bardzo mocnych słów. Nasza intencja w wymyślaniu tej debaty szła w tym kierunku, aby poddać refleksji, zwłaszcza stanowisko katolickie, czy można lepiej chronić życie dzieci nienarodzonych. Znaczy, żeby je skutecznie, owocnie chronić, a z drugiej strony zachować szacunek dla tych wszystkich, którzy mają w tej sprawie inną opinię, czy dokonują jakichś innych aktów, które my jako katolicy no, nie akceptujemy i akceptować nie możemy. Chyrowicz w tej sprawie jakby mówi też wyraźnie, że jakakolwiek agresja ze strony czy zwolenników, czy przeciwników aborcji no nie powinna mieć miejsca, że jakby ta norma ochrony życia poczętego może być realizowana i powinna być realizowana w taki sposób, aby również chronić godność i życie tych, którzy na aborcję się godzą z różnych powodów. Że, jak sądzi siostra Chyrowicz, no takie bardzo agresywne działanie przeciwko aborcjonistom i chroniąc te dzieci jednocześnie coś głębokiego niszczy w tkance społecznej. Podobne stanowisko ma Gowin, który twierdzi, że i to zdanie bardzo mi się jakoś spodobało, że zawsze trzeba się zastanawiać, kiedy w tak delikatnej, tragicznej sprawie jakby komunikujemy swoje stanowisko na rzecz ochrony życia poczętych, jaki skutek tego komunikatu dla właśnie tego życia nienarodzonych będzie miało to, co my mówimy i w jaki sposób tego życia chronimy. Czyli nie każda forma ochrony życia poczętych jest w rzeczywistości owocna i skuteczna nawet dla tej ochrony. I tutaj Chyrowicz podaje jakby przykład tego, że bardzo często tak się wykorzystuje, czy jakieś wystawy, czy pokazuje się modele, czy zdjęcia dzieci nienarodzonych, jak mają kilka tygodni, czy kilka miesięcy, już widać ten zalążek jakby człowieka. I Chyrowicz twierdzi, że no, to jest ambiwalentny jakby argument, ponieważ widzimy wówczas to dziecko nienarodzone, ten płód, ale przecież najwięcej aborcji dokonywa się wtedy, kiedy no, trudno ten płód zobaczyć, czy antykoncepcja taka poronna jest stosowana, kiedy również trudno by to było pokazać. I Chyrowicz zaleca raczej skupienie się na takiej argumentacji idącej jakby po linii rozumu, żeby jakby zrozumieć ten moment jakby poczęcia i potencjalności człowieka, nawet wówczas, kiedy zmysłami nie możemy tego dostrzec, że to jakby pewniej chroni to dziecko i tego człowieka. Zarówno Chyrowicz, jak i Gowin stwierdzają, że warto szukać w tej tragicznej sprawie jakby porozumienia. Gowin ma tutaj duże doświadczenie z jego działaniami na rzecz ustawy o in vitro, więc widzi, jak sprawa jest skomplikowana, jak różne są stanowiska. I nie można stosować takiej retoryki, zdaniem Gowina, czyli na przykład twierdzić, że te kobiety, które dokonują zabiegu aborcji, no to są morderczynie, porównywać to już ode mnie do Holokaustu, do ludobójstwa takiego zorganizowanego, w którym różni ludzie biorą jakby świadomy w pełni udział. Gowin twierdzi, że, co mnie zastanowiło, że jakby tą sprawę intencjonalności, zwłaszcza kobiet dokonujących aborcji, czy pozwalających, chcących tej aborcji dokonać na siebie, na swoim dziecku, że nie możemy wniknąć w pełnię ich intencjonalności. I zostawmy to Panu Bogu. I teraz głos pani Wandy Nowickiej, nie? Która jest znaną w Polsce taką działaczką kobiecą, społeczną, działaczką feministyczną, która działa jakby czynnie od szeregu lat na polu, tak jak ona to definiuje, jakby prawa wolności, pro-choice, prawa wolności kobiet do decydowania o swoim życiu i również o decydowania o swojej ciąży.
I jaką argumentację taką swoją Wanda Nowicka tu jakby przytacza? Też twierdzi, podobnie jak Chyrowicz i Gowin, że no trzeba szukać jakiegoś porozumienia, jakiegoś kompromisu tam, gdzie to jest możliwe, choć jest to niezwykle trudne. Ona twierdzi, że kwestia pierw statusu podmiotu jest niejasna, to znaczy w którym momencie mamy do czynienia z płodem czy z zarodkiem jako człowiekiem. Nie? To jest takie klasyczne stanowisko zwolenników aborcji, którzy no, twierdzą, że w pierwszych tygodniach czy miesiącach nie mamy do czynienia w pełni jakby tu z człowiekiem i dlatego można jakby dokonać tego. Jest to mniej wartościowe istnienie niż kobiety i dla różnych racji możemy jakby to istnienie wówczas przerwać w jego życiu, więc to jest taki klasyczny argument i ja myślę, że to nie jest argument złej woli. Nie wiem, czy pani Nowicka jest wierząca, czy nie, ale tak hipotetycznie, jakby zakładając, że na gruncie niewiary jest bardzo, wszystko wskazuje na to, że jest jej bardzo trudno przyjąć z taką pewnością, jaką daje właśnie wiara, że to, czego nie widzimy, potrafimy uwierzyć, bo tak Pan Bóg powiedział, bo tak Biblia mówi, bo tak mówi taka intuicja właśnie religijna, taka bardzo fundamentalna, ale zakorzeniona też w łasce Bożej. Jeżeli ktoś tej łaski Bożej takiej wyraźnej nie ma, nie ma prowadzenia ze strony Kościoła, nie wierzy w Pana Boga, no to wówczas rzeczywiście ten status płodu może być kontrowersyjny, czy pod znakiem zapytania. I to nie zwalnia z pełni odpowiedzialności takich osób, natomiast jakby pokazuje problem, że w świetle samych słów pani Nowickiej, która jest emblematyczna dla tych środowisk proaborcyjnych w Polsce, ten status jest niejasny. Czyli tam nie ma świadomości pełnej i woli jakby zabijania człowieka, czy jest inne ujęcie tego statusu tego płodu. Kolejna rzecz, którą podnosi pani Nowicka, to jest to, że ta ustawa, bardzo restrykcyjna w Polsce, antyaborcyjna, została w zasadzie wprowadzona w niezgodzie z opinią publiczną i w dużym stopniu na życzenie Kościoła katolickiego, który jakby wymusił na politykach ówczesnych na początku lat 90., to chyba 93 ostatecznie, przyjęcie takiej ustawy, jednej z najbardziej restrykcyjnych w Polsce, gdzie w zasadzie przede wszystkim nie ma tej aborcji na życzenie, tylko jest w bardzo określonych i stosunkowo rzadkich jakby przypadkach dozwolona. I to jest jej ważny argument, że jakby debata w Polsce o aborcji jest jakby nierówna, że nie są dopuszczone do głosu te odłamy społeczne, które z różnych powodów na różne formy aborcji czy jakby godzą się i że to jest bardzo niedemokratyczne takie ujęcie sprawy. Kolejna rzecz, na którą zwraca uwagę, według pani Wandy Nowickiej, zwolennicy aborcji są bardzo tolerancyjni, gotowi rozmawiać z różnymi swoimi oponentami i pozwalają im głosić ich poglądy. Natomiast, jak ona twierdzi, ze strony jakby przeciwników aborcji, zwłaszcza tych radykalnych, o tejże tolerancji mowy być nie może, bo oni jakby nie tolerują nie tylko aborcji, ale też nie tolerują takich zwolenników aborcji jak pani Nowicka, nie? Która jakby popularyzuje pewną tę aborcję jako pewien sposób emancypacji kobiety czy ochrony jej wolności. I podaję tutaj taki dość wstrząsający przykład jakiegoś tekstu na polskim portalu, jakimś katolickim, w którym człowiek jakby daje taką etyczną dopuszczalność do zabijania zwolenników aborcji, podobnie jak AK zabijało, nie wiem, gestapowców czy SS-manów. Także taki bardzo mocny argument i rzeczywiście wtedy można się bać, jak pani Nowicka może się bać wtedy zamachu na swoje życie ze strony jakichś katolickich fundamentalistów. Zresztą wiemy, że takie zamachy na kliniki aborcyjne czy konkretnych lekarzy dokonywane są między innymi w Stanach Zjednoczonych.